Dzień dobry. Mam nadzieję, że wszyscy mnie widzą i słyszą, ponieważ pierwszy raz prowadzę transmisję na żywo, więc mam nadzieję, że wszystko jest w porządku. Zacznę od początku, czyli od przedstawienia się, choć myślę, że większość z osób mnie zna. Nazywam się Kasia Magiera i jestem jedną z kilku autorek wydawnictwa Melanż i mam ogromną przyjemność wydawania książek z wydawnictwem Melanż i e, miesiąc temu e, udało mi się razem z wydawnictwem wydać czwartą moją książkę, Woskowe lalki, ale jeśli pozwolicie, to za chwilę o niej opowiem, ponieważ chciałabym zacząć od początku, czyli od mojej pierwszej książki, od Echa Milczenia, ponieważ to od niej zaczęła się cała moja przygoda z pisaniem, z wydawaniem i z tym, że zorientowałam się, że chyba tym chciałabym się zajmować już chyba zawsze, jak będę miała taką możliwość, czyli pisaniem i wydawaniem książek. Sprawia mi to ogromną przyjemność i coraz fajniejsze i milsze recenzje dostaję, więc jest dla mnie duża nadzieja, że to, co robię, ma sens. Zacznę właśnie od Echa Milczenia, ponieważ jest to dla mnie wyjątkowa książka, bo nie tylko ona jest moim debiutem, ale jest ona też taką moją furtką na nowe możliwości. Zanim wydałam tą książkę, miałam taki okres w życiu, gdzie sama nie wiedziałam, co ja mam ze sobą zrobić i zaczęłam pisać. I okazało się, że to sprawia mi ogromną przyjemność, a w momencie, kiedy odezwała się do mnie Bogusia z wydawnictwa Melanż i powiedziała, że wydawnictwo wyda moją pierwszą książkę, zaczęła się niesamowita przygoda dla mnie, ponieważ wraz z tą książką po pierwsze otworzyłam się na pisanie i bardzo dużo mi to daje, ale po drugie, to co jest najważniejsze, poznałam w czasie prawie ponad dwóch lat naprawdę świetnych ludzi, zarówno w wydawnictwie Melanż, których wszystkich pozdrawiam, i to jest dla mnie za każdym razem kontakt z nimi niesamowita przygoda, to dodatkowo poznałam ciekawych ludzi i Ludzie, których poznałam dzięki książce Echo Milczenia, której akcja rozgrywa się w Lubomierzu, jak większość z Was wie, e, sprawili, że e, poczułam, że chcę pisać dalej, zwłaszcza te historie, które dzieją się w Lubomierzu. W dwa tysiące osiemnastym roku, kiedy pojechałam z tą debiutancką powieścią do Lubomierza na festiwal filmowy w sierpniu, gdzie zostałam zaproszona, poznałam niesamowitych ludzi, którzy dodali mi ogromnej ilości energii i zaraz po powrocie z Lubomierza usiadłam do komputera i napisałam drugą część, czyli Długie Cienie. Szczerze mówiąc, sama się zastanawiam, kiedy ja Długie Cienie napisałam, bo wydawało mi się, że po prostu poszło to tak błyskawicznie i pod wpływem takich emocji pozytywnych, które dostałam w Lubomierzu, napisałam tą książkę, że to była niesamowita radość, że ktoś chce czytać ją dalej. Co fajne, w kolejnym roku, czyli w dwa tysiące dziewiętnastym, jak pojechałam znowu do Lubomierza, mieszkańcy z wielkim entuzjazmem przyjęli tą książkę, mimo że miałam pewne obawy, czy nie będą mieli pretensje do mnie o pewne wątki, ale wręcz przeciwnie, byli bardzo zadowoleni, podekscytowani i twierdzą, że czekają na trzecią część, ponieważ ja zapowiedziałam, że cykl lubomierski będzie trylogią. I mam taką nadzieję, że uda mi się trzecią część do Lubomierza dopisać. Muszę się przyznać, że trzecia część jest już w dobry etap przygotowania tej książki, zwłaszcza w mojej głowie oczywiście. Książka, trzecia część Lubomierza jest zaplanowana w mojej głowie jako ostatnia ta w Lubomierzu i też taka bardzo, bym powiedziała, z radykalnym zakończeniem, zaskakującym dla wszystkich, ale mam nadzieję, że się będzie podobać. Ale słuchajcie, w międzyczasie, między Echem Milczenia a Długimi Cieniami, ja nie wiedziałam, czy Lubomierz się spodoba, jak zareagują w ogóle mieszkańcy, ponieważ ja pisząc Długie Cienie, e, przepraszam, Echo Milczenia, nigdy wcześniej nie byłam w Lubomierzu. Napisałam tą książkę w oparciu o internetowe mapy i moją wiedzę filmową o Lubomierzu, więc trochę się obawiałam, jak mieszkańcy przyjmą e, tą moją książkę. Więc między wydaniem Echa Milczenia a Długich Cieni e, postanowiłam napisać książkę, której akcja już będzie działa się dla mnie w bardziej bezpiecznym miejscu, czyli w Krakowie. I w ten sposób powstała Niesława. Niesława jest dość specyficzną książką, ponieważ ona znowu jest kwintesencją moich zainteresowań światem celebrytów i show biznesu. A że książkę taką stricte naukową o celebrytach wydał Wiesław Godzic, to postanowiłam, że skoro już jest taki materiał i dostęp do niego, to można posilić się zarówno wiedzą naukową, jak i połączyć ją z kryminałem. I dlatego stworzyłam e, tą historię. I ona jest e, pewno dla osób, które interesują się celebrytami, światem show biznesu, jest większą zabawą. Bo ta książka to jest zabawa po prostu. Zabawa konwencją, zabawa tym, co na co dzień oglądamy w kioskach ruchu czy na stronach internetowych typu Pudelek. Więc jeśli kogoś to interesuje i ktoś się bawi tym światem, to myślę, że będzie miał dodatkową radość z czytania tej książki. Oczywiście jeśli ktoś ma ochotę posłuchać, to Niesława również została wydana w formie e-booka. Książkę czyta cudownie Laura Breszka, którą uwielbiam i bardzo dziękuję, że dostałam możliwość wyboru jej jako lektorki mojej książki, więc e, tym bardziej zachęcam do zapoznania się. No i przyszedł, słuchajcie, czas po Długich Cieniach. Znaczy tu znowu jest historia pomiędzy, bo ja żyję tak pomiędzy światami. E, I piszę, kończąc etap jednej części w Lubomierzu, zabieram się za etap krakowski. Więc po skończeniu Długich Cieni zabrałam się za drugą część Krakowa. I to jest efekt, czyli Woskowe Lalki, książka, która ukazała się jedenastego marca w księgarniach. Ta książka dla mnie osobiście jest bardzo wyjątkowa, dlatego że w tej książce znajdziecie blisko dwadzieścia lat moich zainteresowań, jeśli chodzi o temat seryjnych morderców. I tutaj bardzo mocno i skrupulatnie podeszłam do warstwy psychologicznej mordercy. I to mnie najbardziej interesowało, żeby stworzyć taką postać, takiego bohatera, który był, który z jednej strony byłby połączeniem wielu seryjnych morderców, ale jednak był od nich zupełnie inny. I może właśnie ze względu na to, że tutaj jest zawarta ta moja wiedza i zainteresowania z tylu lat, ta książka wydaje mi się szczególnie bliska i mam nadzieję, że czytelnicy również ją polubią. Po pierwszych recenzjach cieszę się bardzo, bo chyba wszyscy wyczuli z jednej strony moje dziwne zainteresowanie, ale właśnie to, że wykorzystałam tą swoją wiedzę, żeby móc opisać taką nietypową postać jak właśnie mój bohater. Tutaj do części krakowskiej, tych cyklu krakowskiego, również planuję dopisać trzecią część. Ona jest w mojej głowie już stworzona. Jeszcze oczywiście nie miałam kiedy i nie miałam możliwości, żeby zacząć pisać za bardzo. No, wydarzenia z ostatniego miesiąca zdecydowanie pokazują mi, że jeszcze przez jakiś czas nie będę mogła usiąść do pisania trzeciej części Krakowa, ale myślę, że liczy się to, żeby książka była przemyślana, dokładna i pisana w spokoju i w ciszy, a wtedy może <laughs> wyjdzie coś jeszcze lepszego w mojej głowie niż woskowe lalki. Dzisiaj też chciałam Was zaprosić, ponieważ Krzysztof poprosił mnie, żeby przeczytać fragment woskowych lalek, a że wśród moich znajomych mam aktorów, to postanowiłam z pomocy jednego z nich skorzystać, bo jeśli mamy kogoś, kto jest profesjonalistą w swojej profesji, to dlaczego nie? I dzisiaj, słuchajcie, fragment woskowych lalek przeczyta Rafał Fudalej, aktor, którego ja znam od bardzo dawna. Miałam możliwość od samego początku drogi aktorskiej obserwować Rafała, zarówno jak dostał się na Akademię Teatralną w Krakowie, jakie miał osiągnięcia, w jakich teatrach grał i jak niesamowity ma talent, więc nie mogłam tego nie wykorzystać przy czytaniu woskowych lalek. Wydaje mi się, że dzięki temu, że Rafał zgodził się przeczytać fragment książki, będziecie mogli jeszcze fajniej odebrać ten wstęp i początek książki.
Więc e, myślę, że na pierwszy raz to wystarczy mojego mówienia. E, Ja nie mam chyba aż takiej wprawy, jak miał e, Krzysiu Beśka, który po prostu e, brawurowo e, przez ponad czterdzieści pięć minut opowiadał i e, przedstawiał historię ze swojej książki. Ale teraz e, zapraszam Was serdecznie. Za chwilkę przełączy się do Was Rafał Fudalej i zapozna Was z fragmentem mojej książki. Bardzo Wam dziękuję za dzisiaj. Mam nadzieję, że było dobrze, bo pierwszy raz e, mam występ na żywo na Facebooku, więc mam nadzieję, że wszyscy mnie dobrze słyszeli, e, widzieli e, i czegoś fajnego się dowiedzieli. Więc e, ja w, w tym momencie na chwilkę się wyłączam i za chwilę spotkacie się z Rafałem. Dziękuję i do zobaczenia następnym razem.